Powitajmy brawami zdobywcę siedemdziesiątego ósmego miejsca w naszym subiektywnym rankingu. B M W serii cztery w wersji cabrio.
Czekamy na kolejną B M K, która będzie miała takie nery. I wtedy się skończy zabawa.
Ale się nie skończyła. Dopiero się zaczyna. B M W tę uroczą twarz z zębami świstaka zaserwowała wszystkim nowym modelom.
Ja się w ogóle dziwię, dlaczego wszyscy się nabijają z tego przodu. Niemcy chcieli wrócić do tradycji, nawiązać do historii marki. Jakby te nerki, które są dużymi nerkami B M W, były przede wszystkim w samochodach przedwojennych takie najbardziej charakterystyczne w modelach trzysta piętnaście, trzysta dziewiętnaście, w modelu trzysta dwadzieścia osiem, czyli tym wyścigowym. Zawsze były takie dwie duże nerki, które przechodziły przez cały przód. No i w, również w tym samochodzie nawiązano do, do, do tego. Wyszedł świstak, no ale ma jakieś umocowanie historyczne. Chociaż B M W jakoś niebezpiecznie w ogóle eksperymentuje z tymi, z tymi nerkami.
Jeśli chodzi o wersję cabrio, u nas mało popularna w naszej części Europy. Zdecydowanie tutaj klient z Ameryki, Japonii czy chociażby Bliskiego Wschodu będzie docelowym odbiorcą. Jeśli chociażby weźmiemy pod uwagę Dubaj, tam mamy pogodę przez cały rok, więc to auto naprawdę można wykorzystać.
Jak jedziesz wieczorem przez wieś, takim kabrioletem, jak jest ciepło, jest lato, wiesz, yy, sianko, kuźwa, to wszystko tak, no to jest zajebiste, to jest super, super, ale jak pojedziesz w miasto takim samochodem, gdzie ja też uciekałem gdzieś tam w cień pod jakieś drzewko, gdzie zakładałem dach, mówię, nie, no jadę, bo się nie da wytrzymać. Po prostu nie da się wytrzymać, no czapeczka i tak dalej, kark czerwony.
Ja mam takie drobne dziwactwo, że kiedy słyszę o nowym kabriolecie, to pierwsze pytanie, jakie zadaję, z czego będzie wykonany dach. Jeśli tak zwana szmata, to plus. Jeśli blacha, to trochę gorzej. W końcu jeżeli chcemy mieć kabriolet, to nie coś dziwnego, puszkę, tylko lekkie auto do zasuwania i z takim oczywiście stylem trochę klasycznym.
Ja to auto już na żywo widziałem i byłem sceptyczny. Na zdjęciach to wszystko nie wygląda zbyt dobrze, ale przecież nie jest to istotne, jak świat wygląda na zdjęciu, tylko jak wygląda w rzeczywistości. I w rzeczywistości auto wygląda naprawdę zgrabnie. Yy, taka czwóreczka cabrio jak najbardziej. Światła laserowe, jak widzimy, piękny zielony kolor. Tylko, moi drodzy, jedna rzecz. Jeżeli już kupujecie ten samochód, no to nie kupujcie bida wersji, bo to jest trochę bez sensu. M-pakiet w tym samochodzie musi być koniecznie.
To świetnie się składa, bo w tej wersji Bawarczycy pokazali smak i klasę. Zastąpili metalowy dach z poprzedniej generacji poszyciem materiałowym. Co ciekawe, na przekór modzie, auto dostępne jest nie tylko z szybkimi benzyniakami, ale też z dieslem o mocy trzystu czterdziestu koni.